W Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Warszawskiego kwitnie dziwidło olbrzymie. Kolejny raz po czterech latach. No, niezwykła rzecz. Czasami ogrody mają dziwidło, które wcale nie chce kwitnąć. Ogród Botaniczny uruchomił transmisję na żywo. Od pierwszych dni sierpnia zerkam na nią, monitorując, kiedy zakwitnie, kiedy należy biec, ponieważ poprzednie kwitnienie jakoś zupełnie mi przepadło. Jest noc z czwartego na piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Widzę, jak płatki dziwidła się rozchylają i cóż, zaczyna się kwitnienie. Ile potrwa? Rano obraz z kamer ogrodu botanicznego pokazuje, że dziwidło już całkowicie rozkwitło. Jadę. Niestety dla publiczności ogród botaniczny jest do-, otwarty dopiero o dziesiątej. Po drodze w huku jadącego metra przekładam wszystkie spotkania, które na dzisiaj miałam poumawiane. Ogród botaniczny. Kolejka do kasy nawet nie taka duża. Do szklarni z dziwidłem prowadzą strzałki, ale również z daleka unoszący się smród padliny. Druga kolejka przed wejściem do samej szklarni z ciekawą rośliną. Już zza głów ludzi widzę, że dziwidło przekwita, a więc zakwitło w nocy i przekwita ledwie po paru godzinach. Lecz to i tak wielka gratka zobaczyć je i powąchać na żywo. Nasze warszawskie dziwidło ma co najmniej dwadzieścia pięć lat, a może mieć i sto. Znalazło się ono w Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Warszawskiego w Warszawie dzięki darowiźnie jakiegoś pana, który stwierdził, że w domu trudno mu utrzymać taką roślinę, a może wąchać jak kwitnie. Olbrzymia bulwa pod ziemią waży czterdzieści kilogramów. Jak duża jest, nie wiem, nie widać. Wyrasta z niej kwiatostan, który i tak jest efektowny, chociaż właśnie przekwita. Nigdy nie wiadomo, kiedy zakwitnie. Rzadko. Tutaj jest ogromnym sukcesem, że zakwitło ledwie po czterech latach. Po przekwitnięciu pojawi się nad bulwą liść, który wygląda jak małe drzewko. Jeśli dziwidło zdecyduje się zakwitnąć, to liść obumrze, a na jego miejscu ponownie pojawi się efektowny kwiatostan. Dziwidło olbrzymie pochodzi z tropikalnych lasów Sumatry i tam bywa ogromne. Może osiągnąć, kwiatostan może osiągnąć niemal trzy metry wysokości i ponad półtora metra szerokości. Dziwidło olbrzymie w szklarni Ogrodu Botanicznego w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku osiągnęło metr dwadzieścia pięć wysokości. Za to w tym roku kwiatostan miał metr osiemdziesiąt jeden wysokości. Liczymy, że to nie jest ostatnie słowo tej niebywałej rośliny.
W swoim najbliższym otoczeniu kwitnące dziwidło podnosi temperaturę o kilka stopni. Mówi się, że to dlatego, aby jeszcze bardziej zapach, smród padliny się rozchodził i żeby przywabiać zapylaczy. W końcu kwitnie bardzo krótko. Obecnie teraz w ogrodzie no, będzie to kilka godzin. W każdym razie zapach ma przywabiać zapylaczy, którymi są muchówki oraz żuki żerujące no, na padlinie. Są to stworzenia funkcjonujące raczej nocą. Wieczorem pewnie już z kwiatostanu nic nie pozostanie.
Prawdziwa królowa jednej nocy.
Tyle moja krótka relacja na temat kwitnięcia dziwidła. Oczywiście ogród botaniczny jest sam bardzo ciekawy, tak samo jak i pozostałe szklarnie, ale to może innym razem. Pa, pa!